25 października wybierz swoją wizję Polski. Zdecyduj, czy będzie to Polska ludzi wolnych, których bogactwo pozostanie ich własnością i nie trafi do kieszeni polityków. Zdecyduj, czy będzie to Polska ludzi, którzy sami decydują, co jest dla nich dobre, a co złe. Ludzi, którzy sami decydują, kiedy i ile odkładają na emeryturę oraz gdzie i za ile ubezpieczają swoje zdrowie. Ludzi, którzy sami decydują, w jakim wieku do jakich szkół poślą swoje dzieci. Zdecyduj, czy będzie to Polska silna i bogata bogactwem swych obywateli, która będzie szanowana na arenie międzynarodowej i z którą będą liczyć się sąsiedzi, a bandyci i terroryści będą ją omijać szerokim łukiem. Jeżeli jednak zdecydujesz się na dotychczasową wizję Polski, rządzonej przez niezmienne od 25 lat tak zwane elity trzeciej RP, Polski słabej, zadłużonej i poniżanej na arenie międzynarodowej, jeżeli zdecydujesz się na dotychczasową wizję Polski, przeżartej lewicową ideologią mówiącą, że to rząd za pomocą ustaw ma decydować o twoim życiu, o tym, kiedy i jak masz zbierać na swoją emeryturę, o tym, gdzie masz ubezpieczać swoje zdrowie i jak masz wychowywać i kształcić swoje dzieci. Jeżeli zdecydujesz się na taką wizję Polski, która nakazuje ci dla twojego dobra oddać urzędnikom 70% owoców swojej pracy, to pytam, jak długo jeszcze chcesz być traktowany jak niewolnik, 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 niewolnik?